Był to zwykły dzień, jak dwójka przyjaciół wybrali się na Morze Bałtyckie na jacht. Nagle jacht się rozbił o górę lodową i spotkaliśmy się razem na takiej tratwie, a ze mną dzisiaj spotkał się z Balba.
Witam.
Cześć. No i ja sobie tutaj połowiłem jeszcze jakieś rzeczy, mam jakiś hak. Jak kapitan Hak. Jack i przyjaciół z Nibylandii.
Dobra, mam dać. Wyspa!
Wyspa! Ale nie mamy nic przecież.
No i co?
No to jak mam, co tam mamy zebrać na tej wyspie?
No drewno, zrobimy szybko sikierę.
No jak? Z czego sikierę sobie robi? Z kamienia chyba. Chyba.
No i patrz, tam leci beczka.
A gdzie kamień? Ja, ja nie mam lin.
W beczki się...
Jak się liny? O, liny.
Kamień.
Liny. Mam, mam dwie liny. Wszystko mam oprócz kamienia.
Patrz, tam jest beczka i ją by trzeba było dostać, bo z beczki wylatuje zawsze.
Nie zawsze chyba.
No często, wiesz, o co mi chodzi.
Ziu.
Czekaj, czy ja dostanę?
Ziu.
Patrz, jak blisko. Dawaj.
A czekaj, ja to zrobię. Jak ty daleko rzucasz, jak jakiś Usain Bolt.
Dobra.
A czekaj, ktoś mi napisał.
Mamy kamień, mamy odpadki, no nie. Na razie na tej wyspie możemy przekimać.
No, na tej wyspie. Ale ona jest zarąbista, ta wyspa.
O, ładna jest.
Masz kamień?
Nie, mam odpadki.
Słaby jesteś, też mam łopatki. Bardzo fajna ta wysepka. Myślę, że to będzie przygoda na bezludnej wyspie, nie na żadnej tratwie.
Zenek tu ten.
Zenek? Zenek, Zeniuś, Zeniuś.
Tam był, tam był.
A czekaj, chcę ci powąchać dupę. Mm.
Jesteś babą, jesteś babą, a ja chłopakiem.
Mm. No to <laughs> trzeba się rozmnażać.
Jest. <laughs> Ej, no właśnie. W tej serii będzie jeszcze więcej osób, ale no.
No rozmnożymy się i jakiś wyjdzie chłopak chyba. Tak sądzę.
Musieli się spóźnić na nagrywki.
No a jak? A czekaj. Ja tam płynę po... Po coś.
Ale Indian bro.
No czekaj, ja tam płynę. Ziu, Zenek nas nie pokona. Mnie nie pokona.
Zbierz odpadki, zbierz...
O! Cholercia.
O, ciebie prawie pokonał.
No. Cicho, mnie nigdy nie pokona. Co tutaj trzeba zrobić? Co tutaj się zbiera? Ej! On tu skacze?
Zenek?
Y, o, o, o.
Zenek skacze? Ty, Zenek nam chyba zaraz łódkę chce zaatakować.
Wiesz co? Ja na razie sobie tutaj poz... Ananasa mam!
Nice. Ej, fast, Jowik, podpływam, wiesz?
Jest nice, jest nice. Wiesz co, ja już płynę. Kurde, Zenek, zaczekaj, Zenek. A! A!
Zenuś!
Zaczekaj, o... Poczekaj na mnie!
Ćwir, ćwir.
Zaczekaj! Kurde.
Zenuś! Zenuś, tam ahoj. Tam Zenuś.
Powiedz kiedy. Wiesz co, ja myślę, że trzeba zrobić tego. Atak na Zenka.
Ja już mam, ja już mam dwadzieścia desek.
Dasz, dasz mi jedną linę? Zaczekaj, sam sobie zrobię linę.
Trzeba wodę zrobić. Trzeba zrobić na wodę i na jedzenie.
Ej, zobacz to! Siup! Siup, zobacz to!
Dzi- Ty.
Przepraszam, przepraszam, <laughs> przepraszam. A czekaj, e, jak zrobić wodę? Prosty film.
No w sensie, no.
Ej, daj mi liście, daj mi liście, daj mi... Ile masz liści?
Wait, ja zrobię, no spokojnie, bo ja mam dużo wszystkiego, powiem ci tyle.
To jest dobre. Jest dobry początek. Ja myślę, że trzeba zrobić młotek. Tak sądzisz?
Ja sądzę, że wywaliło mi grę.
Eee... Wiesz co, ja sądzę, że powinieneś nacisnąć lewy, prawy przycisk myszy.
No nie, serio, wywaliło mi grę, już wchodzę.
Jakiś facet o imieniu Peter zdołał przeskoczyć przez skakankę ponad dwanaście tysięcy razy w godzinę.
O!
Naprawdę. To światowy rekord.
Jest dobrze, Zenek, Zenek, zaczekaj.
Sprawdziliśmy. Spotify Premium na pewno by mu się spodobało.
Zaraz ja robię, muszę jakiś młotek zrobić. Kurde, nie mam.
Zamiast sześciu przeskoków na godzinę w Premium można przeskakiwać do woli.
Na razie jesteś sama, ale już mnie wczytuje.
Pomijaj utwory tyle razy, ile ci się podoba.
Co tutaj?
Kliknij baner, aby dowiedzieć się więcej.
Młotek.
No dalej, zrób to przez wzgląd na Petera.
Hop. I siup, siup, zaczekaj. Zobacz, jaka tratwa rozbudowana. Tak się to robi.
Brawo ty, Jovik, Official dwa dwa dwa.
A czekaj, to była stara nazwa. Ale zobacz, jaka tratwa. O to chodzi, nie? Żaden... Jak ty budowałeś wtedy tratwę? Pytanie. Jak ty w ogóle wtedy budowałeś tratwę?
Kiedy?
Wtedy. Nie wiem kiedy. W sumie nie wiem. Zenek, ty się tak nie czaj, bo dostaniesz beczaj.
W głowę, w łeb zostanie.
O, mam kamień! Teraz nie. Balba, kiedy ty jesteś? Gdzie ty jesteś? O, trafię na tratwę. Zobacz, jak fajnie rozbudowałem. Opuszcza tratwę?
Wait, gdzie ja jestem? Jestem na jakiejś osobnej wyspie i nie mam rzeczy nic, żadnych rzeczy.
A to wejdź jeszcze raz, wyjdź.
Ani nie ma tratwy nigdzie.
A weź wyjdź, wejdź i wyjdź.
Wejdź, wyjdź i wejdź.
Ej, co jest z tą grą? Ona jest pobugowana czasami.
U mnie pokazywałeś, że tutaj jesteś.
Cześć, że doszedłem i byłem na wodzie jakiejś walonej.
Wyspa.
Czowik dołącz.
Ja myślę, że trzeba zrobić filtr z wodą. Prosty filtr. Siup, zrobiony filtr. Zaczekaj. Jak filtr mam zrobiony, to co trzeba zrobić z tym filtrem? Siup! Mam filtr. Plastik? Zaczekaj. Ja myślę, że trzeba jeszcze zrobić hak, bo mam, nie, nie mam haku. Haku na dziobaki.
Hakuna Matata. Ale czaisz, że ja tam... Yy, w sensie ja się zrespiłem i miałem tylko haki, nie miałem żadnych rzeczy.
Cztery plastiku, aż tyle. Naprawdę? Weź jeszcze raz wejdź. Jesteś?
No i już wchodzę, dołączam.
Wiesz, ja tutaj mam już tak rozbudowaną tą tratwę. Idzie, lecimy jak burza po prostu.
A my w ogóle nigdy wcześniej nie graliśmy.
Liny. No ale kozacka jest ta gra, jak sądzisz.
No.
Tak sądzę również. Trafiasz na tratwę? Jesteś na tratwie?
Ej, nie wiem, iks de. Jestem znowu na jakimś totalnym zadupiu.
To wejdź jeszcze raz, wyjdź i wejdź.
I w ogóle nie ma wokół mnie Zenka ani nikogo.
Weź jeszcze raz, wejdź i wyjdź.
Ty, chyba że ja cię będę gonił gdzieś.
Ale nie dogonisz mnie, bo nawet nie masz mapy i nie wiesz, gdzie ja jestem.
O nie wiem, pierniczę tą grę.
Weź jeszcze raz, wyjdź z gry i wejdź. O, ale ja tutaj tak dużo rzeczy, jak, jak będziemy musieli zrestartować świat, to będzie gorsze. Myślę, że ten plastik zbiorę i robię kubek i mogę już nawet pić wodę. Hop. Kubek, kubek jest.
Jeszcze też tak sądzę, że jeszcze z tego trzeba zrobić grilla. Grill. Grill, grill, grill. Prosty ruszt. Lina jeszcze jedna. Hop, lina. Prosty ruszt. Ruszt, ruszt, ruszt. Siup. Wiesz co? Balba, gdzie ty jesteś? Osiem lin. Dobrze, zrobię. Trafiasz na tratwę? Jesteś!
No dupa nie jestem, jestem na jakimś...
Jesteś!
O.
Siema!
Jestem.
<laughs> Za co zbudowałem nam?
Ja miałem dwadzieścia drewna i nie mam nic teraz.
Serio, ale to gówno. Ale to gówno. Zaczekaj, zaczekaj, ja go zaraz zabiję. Daj sobie zbierz.
Daj mi kubek albo coś.
Masz kubek, łap kubek. Hop, siup. Zbierajmy rzeczy. Ja tutaj zaraz tam połowię ryby, tylko zrobię... Ile? Osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej, zaraz robię nam wędkę. Robię, mam wędkę i zaraz łowię ryby. Ciekawe, czy Zenka da się złapać.
Da się wyciszyć tę muzykę z gry?
No ja wyciszyłem.
Kamień!
Co?
Ustawienia, audio, głośność.
Ej, mam rybę. A czekaj. Rybę mam. Ziup! Dasz jakieś... Moc.
Mam już cztery dechy.
To nice, też mam tyle.
Wyspa.
Ale gdzie? Bez sensu wyspa. Wyspa z... Dla botów.
Chyba że zrobimy te siatki, wiesz, takie... A, bo my jeszcze tego nie mamy.
Chyba nie mamy... A je... są jakieś siatki w ogóle?
Nie mamy... No są takie, że do, wokół tego i tam ryby się ten...
Skąd wiesz? Skąd wiedziałeś o tym?
No, no bo oglądałem tego, Reziego.
Ej, widzę, że Zenek płynie. Płynie Zenek.
Reziego oglądałem, jak on to robił.
Hop! Giniesz, Zenek! Nie ma! Wiesz co, muszę się trochę uciszyć, bo za, za dużo krzyczę.
No, <laughs> trochę tak.
Wiesz co, i zbuduję tutaj tratwę. Siu!
No czekaj. Ach. A. A. Beczka tam. Ale tutaj dużo rzeczy płynie. Widzicie? Ba- e, Ocean Bałtycki jest najbardziej zanieczyszczonym morze, morzem na świecie. Oceanem, sorry, oceanem. Antena.
Możesz teraz zbadać antenę.
Ant- ale antena...
Mam schemat. Mam schemat na antenę.
Masz schemat. A jak zrobić chyba stół badawczy, coś takiego?
Patrz.
Tu.
Weź to, podnoś to, patrz. I widzisz?
Nie chcę tego, nie chcę tego. Ale fajnie. A czekaj, dlaczego ja mam tutaj pada?
Mam jakiś schemat.
Na myszkę. Na podkładce myszkę. Podkładka pod myszka, nie pod... Ej, zobacz ile rzeczy tutaj jest zrobione. Zobacz ile rzeczy.
Ty no, Bałtyk jak nic.
Bałtyk jak nic, właśnie, Bałtyk jak nic. A, Bałtyk to jest najpiękniejsze morze.
<laughs> Oj, nie wiem.
Mo- mogę trochę plastiku? Ocean, co ja mówię, kur. Tak. Ej, może teraz odbiornik jakiś. Co to jest odbiornik?
No i znowu d- projekt zebrałem jakiś.
Ej, mogę trochę plastiku? Albo czegoś? Wiesz co, ja połowię trochę ryby.
Ja mam
Ej, sobie zjem rybę. O, ryba.
dwadzieścia siedem.
E, jak się, jak się, o, tutaj. O, tutaj.
Ej, bo dołączyła spóźniona osoba tutaj na Discorda teraz.
O, złapałem. Halo?
E, Wyciszył się. I ja też, bo
Nagrywam odcinek.
Prędzej ty mi.
nagrywamy odcinek.
Nagrywam odcinek.
No dobra.
Zaraz będziesz mógł wejść chyba. Chyba. Włączyłeś rafta? Ej, to jest nasze dziecko, które przyszło dopiero. Ej, to jest nasze dziecko, które dopiero wrodziło.
No właśnie, nasze dziecko.
Coś tam mówi w brzuchu twoim. A nie, bo ja jestem dziewczyną.
O. To ty jesteś dziewczyną, ja jestem chłopakiem.
Bla, bla, bla.
<laughs> Dusi się!
Ło. Co tak? One się dusi. <laughs> Się, tak, tak się dusi. Wygląda. A czekaj. To będzie dzisiaj na koniec odcinka. Lam, lamy jak do, na chwilę dużo zrobiliśmy, jak sądzisz?
No.
Bardzo dużo zrobiliśmy. I ja bym kończył odcinek.
Cześć, cześć, cześć. Patrz, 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 patrz.
Na razie do widzenia, do zobaczenia i do widzenia, cześć.